Przed Państwem wystąpił Teatr Ocelot, Ocelot Junior. Mam nadzieję, że dzieciom w Lubinie podobał się występ. Podobał się? Bardzo się cieszymy. E, chciałabym z tej strony powiedzieć, jak się nazywam. Nazywam się Beata Zając i jestem tutaj dyrektorem artystycznym tego widowiska, ale też dorosłego Teatru Sztuki Ruchu Ocelot. I od niedawna, bo od września, właśnie tu w Lubinie prowadzimy zajęcia sztuki ruchu Ocelot. I efekty tej pracy już było widać. Zaproszę koleżanki z Lubina, które zaczęły swoją pracę od września. Zapraszam na scenę. Ukłońcie się dziewczyny jeszcze raz. Zobaczcie, jak wiele można osiągnąć w tak krótkim czasie. Taką przepiękną piramidę dziewczęta dla Was zbudowały. Jestem z nich bardzo, bardzo, bardzo dumna, że udało im się to osiągnąć, ale dzieje się tak dlatego, że dziewczyny mają tutaj wyjątkowego trenera. Ich trenerem jest pan Jacek. Jacek Dysków, dokładnie. Chłopak, a właściwie pan, który wygrał pierwszą edycję Mam Talent, prezentując dwójkę akrobatyczną. Ja poproszę teraz chłopców z dwójki akrobatycznej, żeby nam zaprezentowali jedną z pozycji, którą pan Jacek wykonywał e, Mam Talent, może Skorpiona, pokażcie tutaj, proszę bardzo. Pan Jacek oczywiście z kolegą. I to koledzy z Legnicy, dla nich wielkie brawa ogromne. Zobaczcie, jak wygląda Skorpion w wykonaniu chłopców, a nie dorosłych artystów. Brawa dla nich. A teraz zaproszę małą Hanię, która dzisiaj dla Was debiutowała. Proszę bardzo, przed Wami Hania, którą tak trenował, trenował nasz wspaniały aktor. Zapraszamy go na scenę, pan Stefan Mazur i jego przyjaciel Skrzat, fantastyczny, pomachajmy mu.
I Hania, którą tak trenował żarliwie. A teraz zapraszam na scenę pozostałe dzieci. Dzieci, które prezentowały się już w telewizyjnym programie Mam Talent i naprawdę zyskały fantastyczną opinię jurorów ze swoim układem ze skakankami. Zapraszam ich na scenę wszystkich, chodźcie tutaj do mnie. Cała ekipa legnicka. Oni już trochę dłużej ćwiczą niż dzieci w Lubinie, bo drugi rok dłużej, tak? Rok, rok dłużej, a nawet półtora roku dłużej. Tu mamy jedynego rodzynka, chyba jeden taki w kraju, który uczy się na szarfie, ale to po naszym dorosłym artyście. E, Maćku Astramowicz, to jest jego idol, myślę, Maciek Astramowicz, ta, e, też aktor Teatru Sztuki Ruchu. Zaczynał trochę później niż Kuba, ale też mieliście okazję zobaczyć go w tej edycji programu Mam Talent. Widzieliście? Na szarfie pana? No to Kuba idzie w jego ślady i mam nadzieję, że tak daleko również dojdzie, jak pan Maciej. Brawo. I ci młodzi artyści, choć trenują krótko, mieli też okazję zaprezentować się już w styczniu tego roku na wielkiej imprezie najlepszym, najwspanialszym polskim sportowcom na gali mistrzów sportu w telewizyjnej dwójce transmisja była i wszyscy fantastycznie się bawili i fantastycznie oklaskiwali naszą drużynę, więc brawa dla tego małego Ocelota Junior, a już nie takiego małego, bardzo artystycznie dojrzałego. Brawa dla nich wszystkich. Chciałam podziękować również fantastycznej ekipie Muzyka, Dźwięk i Światło. Dziękujemy tam na górze wszystkim panom. Oni tam są w tych okienkach, pomachają nam tam. Pomachajmy im, dziękujemy im pięknie. Oraz całej ekipie, która wyciągała nam tu panny do góry e, i kolegę. Zapraszamy ich na scenę, podziękujmy im gromkimi brawami. Silni panowie. Ale pomagały też panie, bo też nie dali rady, jak dwie dziewczyny usiadły. Zapraszamy też panie, które tam dzielnie pomagały. Tak, panie też pomagały w wyciąganiu, ale też nie chcą wyjść na scenę. Wychodzą, wychodzą, brawa dla nich. Mamy też pomagały wyciągać dzieci do góry, udało im się. A teraz na scenę chciałabym poprosić pana Bogdana Zająca, szefa Fundacji Wspierania Kultury Ruchu Ocelot, trzykrotnego mistrza świata w akrobatyce sportowej i założyciela naszego teatru i fundacji. Może powie jeszcze do was kilka słów.
Dzień dobry. Podobało się? No, to najważniejsze, proszę Państwa, jak się Państwu podobało, to ja więcej nie będę gadał. To starszy. Także dziękujemy bardzo za zaproszenie do Waszego wspaniałego Domu Kultury. Jest nam tutaj zawsze miło, ale my tu już w ogóle jesteśmy tak już jedna trzecia to z Lubina. Wiecie Państwo o tym, nie? Że działamy tu w Lubinie, mamy już dzieciarnię i młodzież z Lubina.
A w ogóle to jesteśmy w Lubinie, w Złotoryi, w Legnicy, w Świerzawie. Jeszcze trochę by zostało Polkowice, może Głogów i tak dalej. Także pączkujemy. Jest nam niezmiernie miło, żeśmy tu mieli szansę się zaprezentować. I to, co powiedziałem na końcu, i to, i to jest najważniejsza sprawa. Pierwsze pytanie, które po naszych występach zadaję publiczności, czy, czy się podobało. Jak się podobało, to, to jest najważniejsza sprawa i jesteśmy z tego względu bardzo szczęśliwi. Także jeszcze raz dziękuję bardzo. Ocelot, publiczność Lubina. Możemy sobie wspólnie pogratulować wspania- wspaniałego występu. Cieszymy się, że Państwo znaleźliście czas, kiedy słońce świeci, przyszliście tutaj do teatru. Dziękuję bardzo w imieniu własnym i całego zespołu. Dziękuję, do widzenia. Pięknie, pięknie. Jakie piękne ukłony. Dziękuję. Do widzenia.